Proszę wygodnie się rozgościć. Czas na odkrycie kolejnej magicznej miejscowości na naszym niezwykłym szlaku. tysiąc dwieście kilometrów niezwykłych miejsc i wspaniałej przygody. Poruszamy się wzdłuż granicy kaszubsko-kociewskiej. W poprzednim odcinku były Kaszuby, teraz z powrotem wracamy na Kociewie. Jesteśmy w dawnej stolicy województwa pomorskiego. Tutejsze miejskie mury obronne to najokazalsza średniowieczna budowla obronna na całym Pomorzu Gdańskim. Tu spędził swoje dzieciństwo, a później, po przerwaniu studiów, podjął pracę w miejscowym sądzie Józef Wybicki, autor pieśni Legionów Polskich, później mianowanej na nasz hymn narodowy. tysiąc dziewięćdziesiąty szósty kilometr szlaku. Dojeżdżamy do Skarszew, miejsca niezwykłego, gdzie świadkami historii miasta są kamienie murów obronnych, kamienic i kościołów. Tutejsze legendy tworzą niezapomniany klimat tego miejsca. Skarszewy to jedyne miasto na Pomorzu założone przez zakon Joanitów, szpitalników braci maltańskich. My tradycyjnie idziemy w miejsce postoju naszego wehikułu czasu. Jedziemy w przeszłość. Pierwszy przystanek wczesne średniowiecze. Idziemy w gościnę do Joanitów. Będziemy świadkami przekazania im grodu wraz z rozległymi terenami przez księcia Grzymisława. Obejrzymy, jak budowali tu swój obronny zamek. Zostaniemy zaproszeni na uroczysty akt nadania praw miejskich na prawie chełmińskim. Co ciekawe, Joanici wbrew zasadom prawa chełmińskiego zachowali pełne prawo do władzy sądowniczej. Tu zadziałało słynne powiedzenie z kultowego filmu Sami swoi. Sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. W dalszych latach będziemy świadkami aktu sprzedaży Skarszew wraz z przyległymi terenami przez zakon Joanitów dla zakonu Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, czyli w skrócie Krzyżaków. Zobaczymy technikę wznoszenia kamienno-ceglanych murów obronnych z basztami i bramami wjazdowymi.
Po przegranej bitwie pod Grunwaldem w Skarszewach zorganizowany został zjazd ziem i miast pruskich. Podczas zjazdu nakłaniano uczestników na złożenie hołdu polskiemu królowi Władysławowi Jagielle, ze skutkiem pozytywnym. Na drugim zjeździe uchwalono zakaz finansowania zakonu krzyżackiego. Wybuchło tu powstanie przeciwko Krzyżakom, które przerodziło się w wojnę trzynastoletnią. Skarszewy były atakowane, palone, grabione, raz przez Krzyżaków, drugi raz przez Polaków. Postanowienia drugiego pokoju toruńskiego przyznają Skarszewy stronie polskiej. Król Polski za zasługi wojenne w wojnie polsko-krzyżackiej ustanowił tu urząd starosty. Miasto odwiedza król Polski Zygmunt trzeci Waza. Na początku siedemnastego wieku w wyniku połączenia urzędu starosty skarszewskiego i urzędu wojewody pomorskiego Skarszewy zostają stolicą województwa pomorskiego. Idylla nie trwa długo. Czas wojen polsko-szwedzkich zamieniają zamek w ruinę. Miasto też zostało zniszczone. W połowie osiemnastego wieku wydarzyła się tu wielka tragedia. W święta wielkanocne w zborze luterańskim zaczęły pękać drewniane empory. Wśród wiernych wybuchła panika, w wyniku czego zginęło kilku wiernych, a wielu zostało rannych. Zbór zamknięto. Skarszewscy ewangelicy w tajemnicy przed katolikami zlecili w Gdańsku przygotowanie gotowych elementów i przewieźli je do Skarszew na sto trzydziestu jeden wozach konnych. Był to czas konfliktów religijnych między katolikami a ewangelikami. Całość była eskortowana przez setki gdańskich żołnierzy przebranych za robotników. Mimo wielu blokad i protestów ze strony katolików całość dotarła na miejsce. W ciągu dwudziestu czterech godzin stary zbór rozebrano i na tym miejscu wybudowano nowy.
Skok cywilizacyjny w rozwoju Skarszew powiązany jest z budową połączenia kolejowego z Kościerzyną. Kolejnym miastem, z którym Skarszewy zostały połączone, to Starogard Gdański. W mieście powstaje lokalna gazeta. Miasto się bogaci. Na mocy traktatu wersalskiego Skarszewy wracają do Polski. Miasto wizytuje generał Haller. Kilka lat później Skarszewy goszczą prezydenta Polski Stanisława Wojciechowskiego. Kolejny prezydent Polski, Ignacy Mościcki, też odwiedza Skarszewy. W tych czasach Skarszewy miały charakter wieloetniczny. Nad miastem pojawiają się ciemne chmury historii. Nadchodzi czas drugiej wojny światowej. W czasie okupacji niemieckiej okolice miasta to miejsce największej kaźni obywateli polskich w całym powiecie kościerskim. Oprócz polskich mieszkańców wymordowano tu skarszewskich Żydów i okolicznych Cyganów. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku miasto traci swój wieloetniczny charakter. Czerwonoarmiści niszczą i palą miasto. Skarszewy powoli się odradzają. W dwa tysiące trzynastym roku na pamiątkę wcześniejszych wydarzeń została wybudowana też dwadzieścia cztery godziny osiemnastowieczna replika zboru ewangelickiego. Zapraszam na spacer po Skarszewach.
Podtrzymując naszą tradycję zwiedzania szlakowych miast, pierwszym naszym punktem jest spacer wzdłuż średniowiecznych murów miejskich. Pierwsze mury miejskie powstały już za czasów zakonu Joanitów. Wykonane były z kamienia, drewna i ziem. Obecny wygląd murów obronnych to zasługa zakonu krzyżackiego. W ciągu murów wpisane były cztery baszty i dwie bramy wjazdowe. Współcześnie po rewitalizacji zyskały one efektowne podświetlenie. Wieczorem i w nocy wyglądają bardzo efektownie, są wizytówką miasta i zapraszają przyjezdnych do odwiedzin oraz poznania uroków tego miejsca. Kolejnym przystankiem w odkrywaniu ducha średniowiecza jest zamek Joanitów. W czasach, kiedy miastem rządzili Joanici, zamek był siedzibą baliwa, potocznie mówiąc zakonnego wojewody. Po wielu przebudowach dzisiejszy jego wygląd nie przypomina charakterystycznego zamku Joanitów. Na zamku urzędowali Joanici, po nich Krzyżacy, a po Krzyżakach była tu siedziba administracyjna władz polskich. Wchodzimy do środka, poznać historię zamku. Obecnie zamek pełni funkcję kulturalną. To była nasza pierwsza magia szlaku. Czas na magię smaku. Taka mała dygresja. Fast foody znane były już w średniowieczu. W średniowiecznych miastach nie wszyscy mieli kuchnię. Mieszkania były za ciasne. Kawalerowie i wdowcy jadali na mieście. Szynkarze i rzeźnicy wystawiali stoły na zewnątrz i sprzedawali kiełbasę, paszteciki i chleb na wynos. To praprzodkowie hot dogów i McDonalda. Średniowieczna szlachta jadała na bogato i bardzo kolorowo. Posiłek stanowił prawdziwą ceremonię. Kolory potraw zmieniały się w zależności od pory roku. Wybrane potrawy przystrajano nawet płatkami prawdziwego złota. My potrawy ze złotymi płatkami raczej dziś nie spróbujemy. A może? Kociewskie potrawy czekają na nas. Smacznego! Naładowani energią idziemy na rynek. Rynek to serce miasta. Ulice odchodzące od rynku to jego krwioobieg. W średniowieczu na rynku odbywały się targi, zabawy, protesty i egzekucje. My, spacerując, podziwiamy niezwykłe kamienice. Pierwszą, którą idziemy obejrzeć, to kamienica wojewodów pod numerem dziewięć. Jest to bardzo okazały budynek, który był własnością Józefa Wybickiego, a według innych źródeł był własnością wuja Józefa Wybickiego, Michała Niskiego. Skarszewy są mocno związane z Józefem Wybickim. W wieku sześciu lat oddany został na wychowanie stryjowi Franciszkowi Wybickiemu, skarszewskiemu proboszczowi.
Po trzech latach, w wieku lat dziewięciu, rozpoczął naukę w kolegium jezuickim w Starych Szkotach. Młodemu Wybickiemu bardzo nie podobały się metody nauczania w kolegium. Był prowodyrem buntu. Miał zostać dyscyplinarnie wydalony z kolegium. Stryj uprzedził wydarzenia i zabrał młodego Wybickiego z powrotem do Skarszew. Załatwił mu pracę jako praktykant w sądzie grodzkim w Skarszewach. Józef Wybicki był pisarzem. Ulubionym zajęciem jego była twórczość dramatyczna. Był on autorem wielu utworów dramatycznych i komedii, a nawet librett operowych. To tyle ciekawostek o autorze słów naszego hymnu narodowego. Idziemy dalej, do kolejnej kamienicy o numerze trzynastym, obejrzeć dom pod Gutenbergiem. Na barokowej fasadzie znajduje się medalion z wizerunkiem Gutenberga. Idziemy dalej. Pod dom numer piętnaście. Jest to najstarszy budynek na rynku. To dawny ratusz miejski. Po rynku idziemy zwiedzić kościół pod wezwaniem świętego Archanioła. Początki jego budowy sięgają jeszcze czasów Joanitów. Czytając jego historię, możemy prześledzić jego burzliwe dzieje. Raz należał on do katolików, innym razem do luteranów. W środku znajduje się interesujący barokowy ołtarz. Zapraszam chętnych do jego obejrzenia. To była nasza druga magia szlaku. Czas na drugą magię smaku. To już nasza tradycja. Idziemy szukać najlepszych lodów w mieście, kawy i ciacha. Po tej uczcie dla ciała czas na ucztę dla ducha. Bierzemy do ręki niezwykłą książkę Legendy Skarszewskie i przenosimy się w fascynujący świat magicznych baśni. Czas na sprawdzenie tych wszystkich miejsc związanych z legendami. Wsiadamy na rower i w drogę! Dodatkowo wiele wspaniałych tras rowerowych czeka na chętnych. To będą niezwykłe spotkania z przyrodą, żywe lekcje historii. A wieczorna wycieczka rowerowa po mieście zostanie w pamięci nam na długo.
Teraz przesiadamy się z roweru na samochód i jedziemy do kolejnej naszej szlakowej miejscowości. Mijamy niezwykłe krajobrazy bajecznych kociewskich i kaszubskich wiosek. Pierwszą z nich jest Dęblin. Jedziemy dalej. Po prawej znajduje się jezioro Godziszewskie, po lewej zaś park rozrywki Zagroda Kociewska. Warto tu się zatrzymać i poznać wszystkie atrakcje parku. Jedziemy dalej. Mijamy Godziszewo, dalej mijamy Gołębiewko, Gołębiewo Średnie i Gołębiewo Wielkie. Zainteresowanych historią tych miejscowości zapraszam na postój i spacer po nich. My jedziemy dalej. Zatrzymujemy się w Trąbkach Wielkich. Idziemy na spacer po gminnej wsi. Po spacerze wsiadamy w samochód, jedziemy w kierunku naszej kolejnej szlakowej miejscowości. Przejeżdżamy przez Arciszewo, wioski związanej z polskim banitą, człowiekiem legendą, pierwszym polskim konkwistadorem. Holendrzy za zasługi Arciszewskiemu stawiają mu w Brazylii pomnik i biją specjalny medal z wizerunkiem Polaka. A jego wcześniejsze wyczyny we Francji opisuje Aleksander Dumas w książce Trzej Muszkieterowie. Jego życiorys to gotowy scenariusz na super serial lub film fabularny. Netflix czeka. Jedziemy dalej. Dojeżdżamy do Gdańska, naszej kolejnej szlakowej miejscowości. Ale to już w następnym odcinku podcastu, na który serdecznie zapraszam.